Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Was w drugim uruchomieniu. E, trochę powalczyłem z kabelkami e, tymi, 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 tymi. Jest trochę hardkorowo, bo mi nie wszystkie sięgają. Mogę Wam pokazać, jak to na razie wygląda. Na, na ogół wszystko jest podpięte, ale nie mam wszystkich przejściówek, a przyjdą jeszcze dwa wentylatory. Nie wiem, jakie podepnę. Jeśli chodzi o te R G B i tak dalej, obsługę. E, na razie wygląda z tyłu to e, tak i ledwo sięga. O, tutaj jest napięte, bo tu jest pompka, a tutaj jest wentyl ten z tyłu. To jest wejście rozgałęziacz do, do wentyli. A tu jeszcze ten wentyl mogę podpiąć. Ha, ha, ha. No właśnie, może teraz będzie luźniej. Teraz zauważyłem, że jest trzecie. Tam widziałem, że jest jeszcze poczwórna, ale może tak zrobimy właśnie. O, nie będzie tak napięte. Bach. O. Dobra, tak to mniej więcej wygląda. Trochę jest hardkorowo. Jeszcze nie włączałem, więc nie wiem, czy się w ogóle odpali, czy spostuje. Na razie po prostu tak sobie myślałem, że te kabelki spróbuję ogarnąć, o co tam chodzi. Także e, coś tam ogarnąłem. <laughs> Zobaczymy na ile. Podpinamy gałęziora. Wcześniej postował, więc nie widzę powodu, dla którego miałby nie spostować. No teraz włożyłem kartę inną, wiadomo, kabel od zasilania. Dobra, palimy. No i palimy. Światełko świeci, jest. Płyta główna świeci. Nie wiem, czy to widzicie, chyba nie. E, tutaj widać, jak płyta świeci. No i tada! No, włączymy może monitor. I palimy. Dobra, na niebiesko już zaświeciły. Jak ja lubię niebiesko, będzie pewnie mrugało. Dobra, to na nie. Wszystko na niebiesko, ale czad. O, wyłączył się. <laughs> No może zaraz się włączy. On tak, one tak mają, nie? Dobra. No ciekawie, że wszystko na niebiesko się złapało. No dobra. Monitor na niebiesko wskoczył. Jest! Jest! <laughs> Spostował. Także zarąbiście. Można powiedzieć, pakuję tego. Wejdziemy sobie do BIOSu zaraz oczywiście. F jeden. Wbijemy sobie tego, boom. Ah, dobra. Chassis C P U siedemset, Chassis Fan jeden, Chassis Fan dwa. A, C P U optional, przepraszam, tu jest C P U jeden, C P U dwa, tu jest Chassis Fan. To ten z tyłu, a to to optional. A, czyli optional to jest chyba podpięta e, pompka. A to są dwa wentyle z przodu. To jest wentyl z tyłu, a to pompka dwa tysiące trzysta R P M. E, włączone jakby X M P włączyłem wcześniej, tam nie widzieliście. No i hula. Hula gra i buczy. Advanced jeszcze zobaczymy. Um, co tutaj? Advanced monitor możemy zobaczyć. dwadzieścia sześć C P U, dwadzieścia pięć płyta, osiemset, dwa trzysta osiemset, to ta I O Pump speed nie, nie wyłapuje.
Jakieś tam napięcia kufane, to jeszcze się pobawimy później. Boot, C S M, compatibility, U E F I, tak, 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 boom. No wróć. Nie wrócisz? Już. <laughs> Chyba nie. Mogę tu kliknąć, czy nie mogę? Czy backspace? Myszka może mi nie działa. Dobra, przejdziemy sobie tu, boot jeszcze raz. Nic nie mogę. A tutaj można. O, wróć. Secure boot options, boot override, no, secure boot, overall screen manager. Dobra, to się nie będziemy w to bawić. Wróć. O. Force BIOS, boot number lock off. Tak, i tutaj sobie idziemy E Z, Advanced. Dobra, native interrupt. No dobra. Tak naprawdę mogę sobie go wyłączyć, zaraz będziemy stawiać Windowsa. Wszystko hula, ładnie, pięknie. E, walki, trochę takie może podsumowanie z montażu, bo wcześniej nie powiedziałem. Najwięcej walki było oczywiście z y, tym i potem z założeniem tego, bo montaż, ten który jest, ten plastikowy, ten krzyżak, to jest jakiś poronienie. Czemu oni nie wykorzystali e, standardowych, nie wiem, już w iluś tam e, tych zestawach chłodzenia e, uczestniczyłem w montażu i, e, i pierwszy raz była taka kupa, nie? Jakieś plastikowe końcówki, tu musisz trzymać, bo ci wypada. Jak włożyłem to, jak włożyłem, em, założyłem na blok, to, to, to musiałem jedną ręką trzymać tu, tutaj blok i blok przytrzymywać tutaj i przykręcać, bo no, tam wszystko latało. Więc montaż jest straszny. Jak ktoś nie jest manualnie ogarnięty, to, to będzie miał masakryczny problem z tym. No ale może ja pierwszy raz robiłem Cooler Mastera, to może dlatego. Wcześniej, później może będę to robił szybciej. E, kolejna rzecz to założenie e, tych, trafienie tutaj w te mesze odpowiednio i te kable, które z przodu idą, standardowo są przełożone tu. Założyłem, że one powinny tam iść. Niestety nie powinny tam iść, bo się wentylatory nie mieszczą, więc one musiały pójść dołem. Jed-, dwa poszły dookoła i schowałem. Jeden niestety poszedł pójść, musiał, ten od U S B trzy musiał pójść ze, jakby tutaj dołem tylko, ale nie przekładany, bo by nie sięgnął. Także taki ból jest super sprawa, tak. Super mi się podoba budowa, że jest mesh. To jest w ogóle dla mnie rekord świata. E, druga rzecz fajna, bo e, jest oczywiście wycinka tam na, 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 na przewody do, dodatkowe do, od zasilacza do, do procesorowego zasilania i jest wycięte, możesz wszystko zmontować i potem sobie spokojnie przełożysz, sięgniesz. To jest super. Wszystko tak naprawdę ciekawą opcją jest ten dodatkowa ramka na zasilacz. Nie wiem dlaczego tak zrobili, może takim fajniej wyglądało. <laughs> Mesh jest z każdej strony praktycznie. Tam jest trochę mesza, z dołu jest mesh, z góry jest mesh, z przodu jest mesh, z góry jest mesh, także... A i oczywiście wentylatory mi spokojnie wejdą, nie będę musiał nic wymontowywać, więc Po małych takich perturbacjach generalnie wszystko poszło tak, jak powinno. Naprawdę fajna zabawka wyszła. Tu oczywiście jeszcze te kable muszę ogarnąć. Zobaczyć w ogóle, jak ten, ta, ta, a, ten A R G B czy coś tam działa, czy w ogóle ten panel, bo ten panel jest jakby dotykowy, on ma normalnie guziki, przyciski, ale jak ja założę tylną ściankę, a on tam z tyłu jest, to, to on tych przycisków nie poużywasz w ogóle, no to jak będziesz tym sterował? To musi, powinno być gdzieś wypuszczone na zewnątrz i mieć jeden kabelek wychodzący, to do tego z każdej strony, do tego z każdej strony wchodzą kable. Więc jest e, trochę dziwnie, nie? Chyba Windows się będzie instalował, wydaje mi się. Czy nie? Power save, nie wiem, zobaczymy. Jak nie, to zaraz się tu pobawię. On tu w kółko jeszcze kręci. No, to by było na tyle. O, idzie Windows. Siadam do Windowsa, instaluję, testuję. dwadzieścia cztery do, no, więcej będę miał na, na testowanie, bo i tak przyjdą dopiero w poniedziałek. Te wentylatory dopiero zamontuję, więc dopiero wtedy, jak będę miał pełny y, zakres chłodzenia, że tak powiem, będę mógł... Na razie puszczę go na testy stabilności na dwadzieścia cztery godziny i jakiś rzeczywiście wgram gry i popykam w nie, zobaczę, postoją sobie, pogram, postoją, pogram, jeszcze w tle gdzieś tam wrzucę jakieś testy, a potem jak już przyjdą wszystkie wentyle i ustawię, to wtedy zacznę się bawić w podkręcanie i zobaczę, na ile go mogę wycisnąć i jak długo mogę go dusić. <laughs> Bo to jest moja specjalność, puścić go na, na wszystko, co się da i puścić go na dwadzieścia cztery godziny, zobaczymy, czy się wysra, czy nie. Jak się nie wysra, to znaczy, że jest dobry egzemplarz i wszystko będzie chodziło i e, moje obciążenie, które ja robię w komputerze, to i tak jest taki hardcore, że użytkownik praktycznie tego w swojej, że tak powiem, pracy nigdy do tego nie dojdzie. Także komputer będzie sprawdzony, pasta będzie wygrzana odpowiednio przez te powiedzmy czterdzieści osiem godzin lub więcej, także będzie maszynka gotowa. To by było na tyle z drugiego uruchomienia i z małego podsumowania montażu. Spotykamy się w ostatnim materiale. Podsumowanie całego projektu. Dzięki za uwagę, cześć, Szakalanto.